Cześć kochani, witajcie w czternastym już vlogmasie. Kochani, skoro weekend, dzisiaj bez kawału. Kochani, dzisiaj nic ciekawego się nie działo. W robocie byłem. Potem pojechałem się z kolegą spotkać. I do domu wracałem na piechotę. Kochani, bez zbędnego przeciągania rozpoczynamy otwieranie. Okieneczko numer czternaście. Mamy znowu karmelizowane jajko. Tak, kochani, kawa cappuccino o smaku karmelizowanej gruszki. Mam ją tutaj przy sobie. Kochani, ale niedobra kawa. Ocena jej to cztery. To jest taka kawa, jakbyście pili kawę cappuccino o smaku gumy balonowej z pietruszką. Ochyda. Ale dobra. Wypiję ją, chociaż niedobra jest. Teraz co? Kalendarz kawy. Mam. O! I ta kawa może mi przepaść do gustu. Kawa cappuccino o smaku piernika. Może być dobra. Zobaczymy. No to teraz co? Losowanie. Już znana muzyczka od czternastu vlogmasów. Mam.
A dzisiejsza zdrapka to, kochani, ostatnia super siódemka za dwójkę. No to lecę po nią. No to co, kochani? Mamy super siódemkę. No to drapiemy. Pamiętajcie, kochani, ostatnia zdrapka. Ciekaw jestem, czy będzie jakaś wygrana. No i kochani, wykrakałem wygraną. Jeszcze nie wiem jaką, w jakiej kwocie. Czy dwójka, czy więcej. I kochani, dwa złote wpada. Czyli znowu się zwróciła. Ekstra. No to co, kochani? Trzymajcie się i do dnia jutrzejszego. A mianowicie już dzisiaj do dnia dzisiejszego. Bo już jest trzy minuty po północy. No to co, kochani? Ja lecę wrzucać na kanał. Cześć!